Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Będziemy omawiali nowy update, jaki dzisiaj nastąpił w nocy. Co nowego dodali? Tutaj nowe patche. Czym są patche? Zaraz pokażemy. Nowy custom celownika. Też jakoś sam obecnie używam takiej mapki pod celownik. Full Boy, Heavy Rifle. Teraz tutaj widać opcję tutaj wyboru karabinów jakieś zmienione, ale to sobie zaraz zobaczymy. Także pierwsze co mamy tutaj patche. Z nich mogą wylecieć takie oto naklejki. Może sobie kupmy jedną. Zobaczymy od razu, co to jest. Tutaj jeszcze tylko z poczekalni wyjdę, bo inaczej to sobie nie zobaczymy. Także zakupiliśmy sobie najnowsze. Mamy coś takiego, patche. Są tutaj patche z Payback, Bravo, Phoenix, Puff, jakieś Dragon, Patch the Boss. To otworzymy, zobaczymy, co tutaj z tego poleci. Mamy Patch Payback. Patch Payback. Co teraz możemy z tym zrobić? Możemy to dodać do jednego z naszych bohaterów. Proszę, tutaj jest na klacie. Następna pozycja może być na plecach. W sumie spoko nawet. Albo z boku. Trzy pozycje tylko. Tak, trzy pozycje. Może spróbujmy na innym. Mamy tego Chińczyka jednego. Chińczyki w modzie. Następna pozycja tutaj nie widać. No tutaj tak za bardzo się nie prezentuje. Czyli na terroryście jednak lepiej to wygląda. Ewidentnie, ewidentnie. Czy to coś daje? No, mamy nowe customy do postaci. Co do skilla, nie wiem, czy to coś daje. My tego nie widzimy, nasz przeciwnik jedynie może to widzieć. No ale powoli widać, że zmieniają, także można się spodziewać, że niebawem będziemy tutaj więcej rzeczy mieli dodanych do nich. Może w końcu dodają buty. Butów, jak wiecie, nie można zobaczyć nawet swoich oczywiście w grze. Drugie, co tu było w ustawieniach, Crosshair. Gdzie tutaj jest Crosshair? Mamy grę. But, pozycja bomby, kanał, kolor.
Miniaturowa. Gdzie tutaj mamy coś takiego w ogóle? Celownik. O, mamy tutaj celownik. Styl celownika. Klasyczny, statyczny, domyślny. Długość, grubość. Możemy zmieniać. Minus 3. Ale gdzie tutaj go sprawdzić? To jest ciekawe. Minus 3. Oho, czyli w trakcie gry można share, import or cofnij zmiany. I można go podobno polecać nawet znajomym, czy tam wysyłać. Kto jaki celownik ma. Obwódka. Da się tu coś zmienić? A, tu teraz widać. Można pomniejszać, powiększać. Sam nie wiem, jakie miałem. Także fajna, fajna rzecz. Obwódka bez obwódki. Zielony, niebieski, alfa. Także ciekawie, ciekawie. Tyle jeżeli chodzi tak w sumie o ciekawsze rzeczy z tych update'ów. Patche do postaci. To chyba najważniejsze dodali. Znowu Valve będzie miał na czym zarabiać. Także te patche to tak one wyglądają. Takie naszywki, no naszywki po prostu. I mi akurat padła jakaś payback. Wiem, że są lepsze, ładniejsze. Między innymi, nie wiem, tutaj Patch The Boss. Dość sporo kosztują na rynku, jak tam patrzyłem, aż się zdziwiłem. Najdroższa chyba ta Patch Hole. Takie po prostu naszywki. Także jeżeli ktoś będzie chciał, może sobie zakupić na rynku. Cena na pewno ich będzie spadać, bo jest tego sporo, nie ma żadnej takiej opcji, że to wypada z gry czy coś, tylko po prostu dodane, czyli każdy może sobie kupić zapewne. Także euro 55 kosztują. Myślę, że na rynku dostaniecie je taniej bezpośrednio i możecie sobie bynajmniej wybrać, jaką chcecie. No ale znowu jest jakiś upgrade w CS-ie kolejny. Także CS cały czas czymś zaskakuje. To by było na tyle w odcinku. Nic więcej z ciekawości tutaj nie było. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, żebym informował, kiedy coś nowego będzie. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnych live'ach. Przypominam, na każdym live'ie co 10 subów rozdajemy skina. Także trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.